Alkoholizm to choroba na życzenie. Nikt wam na siłę do mordy nie wlewał. Sami do tego doprowadziliście. To wasza wina, trzeba było nie pić. Słyszeliście coś takiego? Ja wielokrotnie. Czytam również takie komentarze pod moimi filmami. A co gdyby sytuację nieco odwrócić? Uwaga, to nie będzie film dla ludzi o słabych nerwach. A ja się domyślam, że wkurzę nim bardzo wiele osób. Tak się składa, że jestem alkoholiczką, narkomanką i w swoim życiu przeszłam również przez raka. Miałam chłoniaka. I jak miałam raka, to nikt mi nie mówił. Trzeba było nie jeść wysoko przetworzonej żywności. Trzeba było chodzić w maskach z filtrami, żeby nie wdychać spalin samochodowych. Trzeba było nie pić alkoholu, bo tak alkohol potrafi aktywować nowotwór. Jak miałam raka, to nikt nie mówił, że jestem słaba psychicznie, że to selekcja naturalna, że skoro przez tyle czasu żarłam i piłam gówna i teraz mam raka, to powinnam sobie sama z tym poradzić, a nie ciągnąć z podatków uczciwych obywateli. Nikt nie wypominał mi, że na przykład mogę dostać rentę. Ale za każdym razem, kiedy mówimy o chorobie alkoholowej, słyszymy właśnie te teksty, które przed chwilą przytoczyłam. Uzależnienie, w tym również alkoholizm i narkomania, to choroba śmiertelna i nieuleczalna. Podobnie jak nowotwór, nie jest chorobą na własne życzenie. Czy porównuję te dwie choroby? Nie, bo są zupełnie inne. Ale tak samo jak nie wchodzicie na oddział onkologiczny i nie mówicie ludziom, że mają to, co chcieli. Tak samo nie róbcie tego alkoholikom, ludziom uzależnionym, którzy walczą o życie. Jestem gotowa na to, co będzie działo się w komentarzach. Ale wiem też, że to kolejna kwestia, którą trzeba wyjaśnić. Wszyscy możemy zdrowieć. Pogody ducha i trzymajcie się trzeźwiutko.